Hej, cześć! Dzisiaj kilka ciekawostek. Czy wiedziałeś, że najkrótsza wojna w historii trwała 38 minut? Był to konflikt między Wielką Brytanią a Zanzibarem w 1896 roku. Ośmiornice mają trzy serca. Dwa pompują krew do skrzeli, a jedno do reszty ciała. Co ciekawe, kiedy ośmiornica pływa, to serce odpowiedzialne za resztę ciała przestaje bić. Miód nigdy się nie psuje. Archeolodzy znaleźli w egipskich grobowcach miód, który liczył 3000 lat. Dodatkowo zdatny był do jedzenia. Banany są botanicznie klasyfikowane jako jagody, a truskawki, wbrew pozorom, już nie. Pingwiny mają kolana. Są ukryte pod warstwą piór i tłuszczu, przez co wyglądają, jakby ich nie było. Najstarsze znane słowo. Nie ma jednego definitywnie najstarszego słowa, ale za jedno z najstarszych uważa się kaanaba, czyli konopie w języku sumeryjskim, a najstarszym polskim zdaniem jest daj ać, ja pobruszę, a ty poczywaj.
Later.
Zapisane w księdze Henrykowskiej, która zawiera archaiczne formy językowe w kontekście języków indoeuropejskich. Słowa takie jak matka mają korzenie sięgające tysięcy lat wstecz. Obecnie w wielu językach. Krowy mają najlepszych przyjaciół. Badania pokazują, że krowy tworzą silne więzi rodzinne, potrafią się też stresować. Ludzkie kości są mocniejsze od stali. Kostka kości o wielkości zapałek może utrzymać 9 ton nacisku. Ziemia nie jest idealną kulą. To tak zwana geoda, lekko spłaszczona na biegunach i wybrzuszona na równiku. Jedna z ciekawszych informacji to fakt, że pierwszy telefon, który można było nazywać smartfonem, czyli JBM Simpson z 1992 roku, oferował już funkcje takie jak faksy, e-maile, kalendarz i notatki. Choć wyglądał jak cegła. Co więcej, pierwszy prototyp telefonu komórkowego Motorola DynaTAC powstała w 1973 roku, a pierwsza rozmowa wykonana nim została, gdy Martin Cooper zadzwonił do szefa konkurencyjnej firmy Bell Labs.